Ta historia rozpoczyna się, gdy jako nastolatek otrzymałem książkę Jacka Welcha Winning znaczy zwyciężać. Pamiętam, że gdy zobaczyłem jego biały uśmiech amerykański, który mógłby wybielić słońce, jak najszybciej odłożyłem ją na bok, żeby nawet nie przeczytać jednej strony. Jednak okładka tej książki, która była przez lata na regale, przemawiała do mnie i w pewnym momencie pomyślałem sobie, kurczę, muszę pokazać światu, że jestem zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
I stwierdziłem, że zrobię to poprzez zrobienie mojego Ironmana. No i zacząłem sobie biegać, najpierw 6 km, potem 10, potem półmaraton, maraton, pierwszy triatlon i potem już było z górki, bo uzależniłem się od sportu. Ja mam taki charakter, że łatwo się uzależniam od rzeczy, dlatego na przykład nie piję alkoholu, bo ja nie lubię alkoholu, ale alkohol lubi mnie. Natalka, pomóż mi to zdjąć! W lutym 2019 roku w końcu podjąłem decyzję, zakupiłem start na Ironmana w Barcelonie. Wydałem na to ponad 2000 zł. Także w tym momencie, kiedy podjąłem tą decyzję, coś kliknęło w mojej podświadomości i jeszcze solidniej zacząłem trenować i przygotowywać się do Ironmana. I oczywiście każdy mówca motywacyjny, coach powie tobie, że nie liczy się cel, że osiągnięcie tego celu to tylko chwila, liczy ten proces, ta droga do realizacji tego celu, no bo w końcu jesteś na tej drodze przez większość czasu. No i ja tak robiłem, tylko że jednak w tym moim małpim umyśle, w tej ludzkiej psychice zaczęła się krystalizować taka myśl, że kurczę, świetnie by było mieć zdjęcie w momencie, kiedy przebiegam przez metę Ironmana i po prostu to zdjęcie wrzucę sobie na media społecznościowe i pokażę wszystkim, że jestem zwycięzcą. Każdy, kto wejdzie na mój profil, zobaczy, o, Forc zrobił Ironmana, on jest zwycięzcą. Musisz wiedzieć, że ta meta w Ironmanie to nie jest jakaś zwykła meta, jak podczas zawodów to są najczęściej takie balony w kształcie, taki kondom w kształcie litery U, jakieś srajtaśmy, obok jakichś ścieżek do biegania. Nie, meta w Ironmanie jest po prostu piękna. Tak, jest solidna, metalowa konstrukcja, wielka w kształcie litery U, tam jest to logo Ironman, jest ten ekran, na którym jest pokazywane imię i nazwisko zawodnika, jest czerwony dywan, są piękne trybuny wypełnione kibicami, którzy dopingują i ja chciałem mieć to zdjęcie, ten moment celebracji, chwały, żeby pokazać wszystkim, że jestem zwycięzcą. Zresztą wykupiłem też specjalnego fotografa, który miał mi robić zdjęcia i nagrywać filmiki podczas tego Ironmana, więc wiedziałem, że jak już przebiegnę przez tą metę, to na pewno mi zrobi fotkę i będę miał ten piękny moment celebracji. To jest praktycznie na 100% pewne, że tak się stanie, prawda?
W każdym bądź razie w tym październiku tego 2019 poleciliśmy do Barcelony, wszystko poszło ok, znalazłem się na linii startu, zacząłem płynąć, przepłynąłem te 4 km, wsiadłem na rower. Pamiętam taki moment, kiedy jadę na tym rowerze i nagle z lewej strony wyprzedza mnie coś różowo-brązowego. Gość miał chyba ze 120 kg, był ubrany w obleśny taki różowo-brązowy strój triatlonowy. Ja mówię, no jakiś prosiak mnie wyprzedził. Po czym patrzę, on na koszulce ma napisane Pumba. <laughs> Muszę przyznać, że musiałem przełknąć naprawdę gorzki owoc dla swojej ambicji, ale trzymałem się jednak planu. Tak? Wiedziałem, że na rowerze nie mogę przekroczyć tętna tego 140 uderzeń serca na minutę, ponieważ po prostu muszę zejść świeży, bo potem jest do przebiegnięcia też maraton i tak też zrobiłem. Trzymałem się tej strategii. No i faktycznie dojechałem do końca odcinka rowerowego, potem zaczął się maraton. Oczywiście Pumbę wyprzedziłem dwa razy, jeszcze go zdublowałem, bo on nie miał w ogóle siły biec, tylko szedł. No i w końcu, pod koniec tego maratonu, tam mamy około powiedzmy 41,5 kilometra trasy biegowej, wiem, że już za moment będzie ta meta, tak, ta meta, gdzie mam zrobić ten gest mocy, gdzie mam mi zrobić fotograf tą fotkę, którą będę mógł wrzucić na media społecznościowe, pokażę wszystkim, że jestem zwycięzcą, tak? Czyli jest już ta meta, biegnę po tym czerwonym dywanie, przede mną tych dwóch gości jest. Stwierdzam, dobra, trochę zwolnię, puszczę ich przed sobą, tak żeby oni przebiegli przez tą metę, rozeszli się na boki, ja wbiegnę, gest mocy, fotka, pyk, wszystko jest idealnie. W praktyce to wyglądało w ten sposób, że ja biegnę za nimi, oni się łapią za ręce, <laughs> idealnie mnie zasłaniają i wtedy jeszcze się łudziłem, że wszystko jest okej, że wszystko jest okej, że po prostu na pewno będzie jakieś ładne zdjęcie. Następnego dnia, gdy otrzymałem z nagrania i te zdjęcia i filmy i zobaczyłem tą linię mety, to moja dziewczyna wiedziała, że nie należy się do mnie odzywać przez następne <laughs> 24 godziny. Z Ironmana stałem się Imenem. I ta historia nauczyła mnie, że życie naprawdę lubi sobie robić ze mnie jaja, więc najlepszą strategią jest, żebym ja sobie zaczął robić jaja z życia, tak? I w mojej definicji winning nie znaczy zwyciężać. Winning znaczy żartować. Koniec, wielka prośba, nie lajkuj tego wideo i nie subskrybuj mojego kanału.